Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo czas, byśmy zrobili sobie reakcję na czeską Eurowizję. Bardzo dużo komentarzy na temat tego, żebym zrobił czeską po prostu yy, reakcję. Od razu wam mówię, bo tutaj ludzie się niektórzy denerwują i yy, na przykład, że obrażam ich ulubione piosenki, ich ulubionych artystów. Ja się nie znam na tym, co mówię, ja tylko mówię wam moje odczucia, to są reakcje, a że ludzie lubią i klikają te reakcje, dlatego je nagrywam, bo to przyciąga do mnie ludzi, a dostaję dodatkowe, darmowe, całkowicie praktycznie lajki, komentarze, moje statystyki kanału lecą do góry, a mój kanał się rozwija i o to mi głównie chodzi. Więc, a że lubicie, no to proszę bardzo, no, tylko od razu wam mówię, nie obchodzi mnie, że ktoś jest sławny, nie obchodzi mnie ktoś, że jest lubiany, mam to głęboko w dupie. Ja teraz będę słuchał i zobaczymy pierwszą reakcję, co i jak. Dobra. To jest czeska, nawet nie wiem, kto śpiewa.
With her brand new track, My Sister's Crown, please welcome Vesna.
Vesna.
Moje sestra do kouta nepůjde, ani tebe poslouchat nebude.
Ładny głos.
Moje sestra v srdci je divoká, co by zaplést nikdy si nenechá.
Uuu.
Moje sestra do kouta nepůjde, ani tebe poslouchat nebude. My sister's crown, don't take it down, don't take it down. Nobody has right to do it. She's beautiful and capable.
Fajny głos ma.
She is her own queen, and she will prove it. You can take your hands back. No one wants my boys dead. We're not your dolls, we're not your dolls. Life's not a money bag. Blood's on your God's head. You can steal our souls, you can steal our souls. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
Fajne. Podoba mi się.
My sister's crown, don't take it down.
Ona ma fajny głos.
Дай, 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 дай ръка, не се страхувай, с другите сестри поплувай. В морето ни нямаме място за тези омрази, пази, пази, не тъгувай. Хоп, троп, момите са нон-стоп на разположение ти, просто че сме
<sighs> Przepraszam, ale ona mnie rozbujała. Bardzo przyjemny głos, fajny flow. I ona to wszystko mi zepsuła.
сестри до край.
You can take your hands back. No one wants my boys dead. We are not your dolls, we are not your dolls. Life's not a money bag.
O, fajne, to mi się podoba.
Blood's on your God's head. You can steal our souls, you can steal our souls. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя.
O, oczopląsu dostaję.
My sister's crown, don't take it down. My sister's Don't take it down. All the sisters of the world come together with a prayer.
O, to jest słabe.
Choose love over power.
O, to jest słabe.
Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестро красива, ой ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестро красива, don't take it down. My sister's crown, don't take it down. Jsme v srdci s tebou, we stand for you.
Okej. Jakby fajna, podoba mi się, ale mam parę zastrzeżeń. Oczywiście mówię, nie jestem ekspertem. Ona mi się kompletnie nie podoba. Mm, uważam, że ona zepsuła praktycznie cały występ, bo ona mnie zahamowała w momencie, w którym za- zaczęła śpiewać. Raperka z niej e, moim zdaniem słaba, przynajmniej w tej piosence, nie wiem jak wreszcie. Ta ma super głos, a ta prawdopodobnie robiła za totalny chórek, no i oczywiście oni grają. I ta, wydaje mi się, że bardzo łatwo odsłuchałem jej głos i ona ma bardzo ładny głos. Jestem troszeczkę e, zdziwiony, że ona nie dostała jakiejś solówki, w sensie, że ona ma bardzo ładny głos, o ile, do, bo odróżniłem od razu niemalże ich głos, jej głos od, od tej i od tej. I ona ma bardzo przyjemny głos i ona mogłaby coś zaśpiewać. Nie, że rapować, tylko zaśpiewać, bo ona ma taki, jak, jak nie znam jak się nazywa to, co ona powiedziała, ale ona ma taki jakby dla mnie pół rap, ta ma rap, a ta, ta po prostu śpiewa. I wydaje mi się, że ta zrobiłaby też dużą furorę, a to bym właśnie wpierdzielił gdzieś z tyłu. Tam mały fragment bym już jej dał, bo ona mnie zahamowała jakby. Ona tu próbowała być po prostu, yy, no zobaczcie, no sami, gdzie to jest? Gdzie to było? Gdzie ona wbiła po prostu? Gdzieś na początku, nie? Bo ona tu wbiła dosłownie i zepsuła cały występ jak dla mnie. Gdzie to jest? Tu.
Не се страхувай, с другите сестри поплувай. В морето ни нямаме място за тези омрази. Пази, пази, не тъгувай. Хоп, троп, момите са нон-стоп. На разположение ти просто, че сме сестри до край.
No bo ona nie ma takiego głosu na to, jak to próbuje wymówić. O, to tak powiem. Że ona powie, ona myśli, że mówi to z taką agresją, z takim tym, a ja mam takie, wiecie, takie dziewczyno odejdź. Jakby, ale to jest moje odczucie tylko, przepraszam. Ogólnie piosenka zarąbista. W pierwszej dziesiątce wydaje mi się, że nie powinna się trafić, chyba że ktoś jest dużo gorszy. Chociaż na te standardy, które teraz aktualnie jeszcze widziałem, to rzeczywiście do pierwszej dziesiątki ona trafi, bo, bo reszta jest po prostu pra- praktycznie większość tych piosenek to jest badziew, nie?
Ale to moje odczucie, no. Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem, ale takie to jest reakcja, no nic nie poradzę. Piosenka fajna ogólnie. Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.